A ostatnia noc. Garmisch-Partenkirchen, zejście z Alp. I tutaj właśnie rzeczka w okolicy, przy której się rozbiliśmy. Bardzo taka przyjemna woda prosto z lodowca. A się ciągnie tam, tam, tam. Śliczniutka woda. Tu będziemy ognisko zaraz rozpalać. Już jest mocno pod wieczór. Piękna pogoda, naprawdę, jak na tą porę roku to jest cudo. Okolica. Co tam, niesiesz gałązki? Niesiesz gałązki? Ale słuchaj, z tymi piwami to jakieś jaja, mamy normalnie szczęście. Wygląda jak zdobyczne. Przed chwilą pod korzeniem rzeka to wypłukała, znalazłem dwa browary całościowe. Szczególnie to jest super, bo to jest tą butelką taką porcelanową, widzisz? Z zatkaniem tym. Pokaż. No. Trzeba je wypłukać, calutkie. Czyli będzie nieźle. A tutaj zbieramy gałęzie na ognisko. Ziemniaki. No okolica naprawdę urokliwa, cholernie. Szkoda, że to już ostatnia noc, ale kraj jest tak drogi, że niestety ten. No i ostatnie wieczorne spojrzenie na najwyższy szczyt Niemiec, Zugspitze. Ładniutki bardzo. Namiocik trochę jak melinka wygląda, ale bo był przez przypadek źle zrobiony. No. I tak wygląda szczyt. Klasyczny niemiecki romantyzm. Jeszcze raz na ognicho. Ta rzeka nie daje mi spokoju. Normalnie miejscówka jest idealna. To myślisz, że starczy? A starczy. Wiesz, ziemniaki trochę się pieką, nie? Tam jeszcze wszędzie krzyżek, już wspominałem w wielu tych filmikach. Fajnie, daje to trochę człowiekowi otuchy, odwagi i nadziei. A ja pozdrawiam.